Chociaż puste mam kieszenie, no i wody czasem brak. Ja już nigdy się nie zmienię, zawsze będę żył już tak. Nie słuchałem nigdy ojca, choć przestrzegał, zgnoją cię. Z naiwności w oczach chłopca dziś już wielu śmieje się. Ale jedno wiem po latach, prawdę musisz znać i ty. Zawsze warto być człowiekiem, choć tak łatwo zejść na psy. Kumpel zdradził mnie nie jeden i nie jeden przegnał lecz. Nie szukałem zemsty w niebie, co kto robi jego rzecz. Ta dziewczyna, którą miałem, chciała w życiu tylko mnie. Teraz z innym jest na stole. Każdy kocha tak jak chce. Ale jedno wiem po latach, prawdę musisz znać i ty. Zawsze warto być człowiekiem, choć tak łatwo zejść na psy. Chociaż puste mam kieszenie, no i wody czasem brak.
Ja już nigdy się nie zmienię. Zawsze będę, będę tak. No bo puste mam kieszenie, no bo forsy, forsy brak. Ja już nigdy się nie zmienię. Zawsze będę, będę tak. Rysiek Rydel, Outsider, a to było wspomnienie Mirka e, Pabiana. Powiem tak, że w każdej piosence Rydla to jest właśnie jakaś jego część życia, ale też jakieś przesłanie. Ja pisząc następny tekst, Blues o kresce, też zawarłem w nim przesłanie. Przesłanie, które wpoił we mnie mój mentor, nauczyciel, który kiedyś mi powiedział taką rzecz. Słuchaj, Dariusz, ty musisz żyć tak, żeby w twoim życiu pomiędzy datą urodzin a datą, kiedy odejdziesz, było coś, coś zamiast tej kreski takiej. I dlatego pozwoliłem sobie napisać blues o kresce. Z prochu powstałeś, Tak napisane w księdze jest. I w proch się obrócisz. To będzie życia twego kres. Żyj pełnią życia, czasami daj na luz, lecz nie zostaw krechy. Zostaw chociaż blues. Krecha to krecha. Najgorszy w życiu życia ślad. To jakbyś nie żył, mimo przeżytych wielu lat. Napisz swym życiem kilka pięknych zdań na epitafium. Zasłuż sobie na nie. Z prochu powstałeś, tak napisane w księdze jest. I w proch się obrócisz. To będzie twego życia kres. Napisz swym życiem kilka pięknych zdań na epitafium. Zasłuż sobie na nie.
I to był blues o kresce. Ja myślę, że każdy z Państwa żyje tak, że coś tam będzie zamiast tej kreski. Wierzę w to bardzo i życzę tego, czyli życzę spełnienia wszystkich marzeń. A my teraz chcielibyśmy zaproponować taki utwór, który wykonywała cudowna wokalistka. Ja bardzo lubiłem zawsze ją słuchać. Uważam, że był to najpiękniejszy głos, najpiękniejsza dykcja. Kora Jackowska. Ale pozwoliliśmy, pozwoliliśmy sobie wybrać taki utwór, że miał mógł <laughs> zaśpiewać. To jest Szał niebieskich ciał. Za tuman zimnem ziemię smaga, lód się w moje serce wkrada, wokół chętnie się sadowi i marzenia swoje chłodzi. Czas od pięt mnie cicho zjada, truchtem biegnie do sąsiada, gasi blaski, dusi słowa, radość do rękawa chowa, a planety szaleją, szaleją, szaleją i śmieją się, śmieją się, śmieją. A planety szaleją, szaleją, szaleją i śmieją się, śmieją się. Patrzę w lustro.